Nova Luna to abstrakcyjna gra logiczna, w której naszym celem jest jak najszybsze umieszczenie wszystkich swoich znaczników na kafelkach zadań, które dociągamy z księżycowego koła. Każdy kafelek jest ważną częścią układanki, dostarcza nowe zadania, a także pomaga spełnić już obecne, co zapewnia spore możliwości kombinowania. Na środku stołu układamy księżycowe koło, a przy jego złotym polu ustawiamy figurkę księżyca. Tasujemy wszystkie zakryte kafelki i umieszczamy po jednym w każdym wolnym miejscu wokół księżycowego koła. Pozostałe odkładamy na bok. Każdy z graczy dobiera wszystkie znaczniki w swoim kolorze, następnie jeden z nich układa na środku stołu. Aby ustalić początkową kolejność gry, jedna osoba zbiera wszystkie znaczniki i bez patrzenia losowo ustawia je jeden na drugim na polu z księżycem w nowiu. W tym przypadku grę rozpocznie właściciel pomarańczowego znacznika. Należy pamiętać, że kolejność rozgrywania tur nie przebiega zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara, lecz jest wyznaczana przez pozycję znaczników na torze. Swoją turę zawsze przeprowadza gracz, którego znacznik jest ostatni na ścieżce księżyca. Gdy na jednym polu znajduje się kilka znaczników, przyjmujemy kolejność od góry. W tym przypadku swoją turę rozegra gracz biały. Spójrzmy na budowę kafelka. W lewym górnym rogu każdego z nich znajduje się cyfra określająca, o ile pól ścieżki księżyca należy przesunąć znacznik, jeśli gracz zdecyduje się ułożyć ten kafelek przed sobą. Przykład pokażemy za chwilę. W pozostałych rogach znajdują się zadania, które możemy realizować przez dokładanie następnych kafelków do własnego obszaru gry. Do tego również za chwilę wrócimy. W swojej turze gracz musi wziąć jeden z trzech kolejnych kafelków, które znajdują się przed figurką księżyca. Puste pola ignorujemy. Jeśli na początku tury gracza na ścieżce wyboru znajdują się mniej niż trzy kafelki, gracz może uzupełnić kafelki, dobierając je losowo ze stosu i układając kolejno od księżyca zgodnie z kierunkiem ruchu wskazówek zegara. Gdy na ścieżce wyboru nie ma żadnego kafelka, gracz musi uzupełnić księżycowe koło. Wybrany kafelek należy natychmiast położyć w swoim obszarze gry, nie można odłożyć go do późniejszego wykorzystania. Po zabraniu kafelka przestawiamy księżyc na jego miejsce, a swój znacznik przesuwamy o tyle pól na ścieżce, ile wskazuje liczba na zabranym kafelku. Jeśli znacznik musimy ułożyć na zajętym polu, kładziemy go na znacznikach, które już się tam znajdują. Za każdym razem, gdy po dołożeniu kafelka uda nam się zrealizować zadanie, zakrywamy je jednym ze swoich znaczników. To jak właściwie układać kafelki? Przede wszystkim każdy nowo dołożony musi sąsiadować z przynajmniej jednym kafelkiem, stykając się z nim bokiem. W naszej układance chcemy przede wszystkim realizować zadania. Kropki w okręgu pokazują, jakiego koloru kafle muszą sąsiadować z kaflem zadania. Każde zadanie rozpatrujemy osobno. Co ważne, nie ma obowiązku realizacji wszystkich zadań z jednego kafla. Musimy jedynie pamiętać, że do ich realizacji nigdy nie liczy się ten kafelek, na którym to zadanie się znajduje.
Na przykład ten kafelek wskazuje nam dwa zadania. Jednym z nich jest sąsiedztwo dwóch błękitnych kafelków. To zadanie jest spełnione, więc zakrywamy go swoim znacznikiem. Drugiego nie zrealizujemy, ponieważ żaden czerwony kafelek nie styka się z żółtą piątką. W jednej rundzie możemy zrealizować kilka zadań znajdujących się na różnych kafelkach. Dokładając ten czerwony kafelek, dzieje się kilka rzeczy. Po pierwsze, realizujemy zadanie czterech czerwonych na niebieskim kafelku. Ważne jest, by w łańcuszku czerwonych kafelków przynajmniej jeden z nich stykał się bokiem z kafelkiem zadania. Po drugie, realizujemy zadanie trzech czerwonych na dołożonym kafelku. Na końcu realizujemy jeszcze zadanie dwóch czerwonych. Nie ma znaczenia, że sąsiadujący łańcuszek ma więcej czerwonych kafelków niż nam potrzeba. Jak widzicie, te same kafelki mogą brać udział w realizacji wielu zadań jednocześnie. Gra kończy się natychmiast, kiedy jeden z graczy umieści wszystkie swoje znaczniki na kafelkach, w ten sposób wygrywając. Koniec gry następuje również wtedy, gdy w swojej turze gracz nie może już dobrać kafelka, ponieważ wszystkie zostały zabrane przez innych graczy i nie ma możliwości dołożenia nowych. W takim przypadku zwycięzcą zostaje osoba, której w puli zostało najmniej znaczników.